dwadzieścia lat, sto pięćdziesiąt koncertów, pięćset wykonawców. To wszystko w cyklu Jazz w Podziemiach Kamedulskich. Jesteśmy w niesamowitym wnętrzu, które od dwudziestu lat rozbrzmiewa jazzową muzyką. Mamy tutaj wspaniałych wykonawców Polski i z zagranicy.
Jazz to jest taka właściwie muzyka duszy, muzyka wolności. I, i dlatego wszyscy, co chcą trochę pooddychać świeżym powietrzem, niech przyjdą.
Tu wszystkie koncerty są dobre, bo Hania z Arturem bardzo kompetentnie obsadzają ten cykl. Wybierają, świetnie się orientują, znają wszystkich na scenie, wiedzą, kto co gra.
Uważam, ten cykl im dłużej będzie trwał, tym lepiej. Ma swoich fanów, e, przyciąga ludzi e, z różnych części, nie tylko Bielan, ale całej Warszawy i Polski. Każdego zachęcam, żeby tu przyszedł, zobaczył to i poczuł na własnej skórze. Nie zapomnij i zawsze wróci.